Mam nadzieję, że dzisiejsza uroczystość dostarczy Państwu nie tylko chwili relaksu, ale także i trochę refleksji nad historią i współczesnością Wojska Polskiego oraz okręgu, który mam zaszczyt dowodzić. Szanowni Państwo, 15 sierpnia to data szczególna w historii Polski i zbiorowej świadomości naszego narodu. Wszak już pojutrze cały kraj obchodzić będzie nie tylko Dzień Wojska Polskiego, ale i rocznego sławnego zwycięstwa zwanego Cudem nad Wisłą, a także ważne święto religijne. Data ta łączy więc i jednoczy wszystkich Polaków. Jest symbolem heroizmu, poświęcenia, tradycji i patriotyzmu.
Medalem złotym za długoletnią służbę podpułkownik Lech Wojciech, pułkownik Orzechowski Eugeniusz. Medalem srebrnym za długoletnią służbę pułkownik Hoffman Eryk. Gwiazdą Iraku podpułkownik Bienias Ryszard, starszy chorąży Gawroński Waldemar, starszy kapral Leśniewski Krzysztof, podpułkownik Łączyński Robert, kapitan Orstrycharczyk Mariusz, podpułkownik Paprocki Piotr, kapitan Puciato Arkadiusz, młodszy chorąży sztabowy Sapa Dariusz, major Skrzypek Marian, kapitan Starzyński Sławomir, podpułkownik Wilczko Jacek. Gwiazdą Afganistanu starszy szeregowy Bednarczyk Adrian, starszy szeregowy Błażejczak Marek, starszy szeregowy Błażejczyk Łukasz, chorąży sztabowy Ćwik Dariusz, kapitan Kowalski Maciej. Postanowienia podpisali
Pododdziały, baczność!
prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Lech Kaczyński, marszałek Sejmu wykonujący obowiązki prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski.
Wy dzisiaj na straży tej wolności stoicie i często dumni jesteśmy z waszej pracy, z waszego zaangażowania w misjach zagranicznych, ale także w ochronę dóbr i życia naszych obywateli, czego doświadczaliśmy w ostatnich dniach, jakby choćby na Śląsku, w Bogatyni, kiedy także tutaj na terenie naszego okręgu mieliśmy problemy z powodzią. Wy także wszędzie tam, gdzie byliście potrzebni, mogliśmy na was liczyć i zawsze tej pomocy nam udzieliliście. Dziękujemy Wam serdecznie z okazji Waszego święta w imieniu wojewody kujawsko-pomorskiego pana Rafała Bruskiego oraz swoim własnym. Chciałbym złożyć serdeczne życzenia zadowolenia z służby, którą pełnicie, Wielu radosnych chwil, wszystkiego dobrego i zadowolenia z życia rodzinnego. Niech żyje żołnierz polski. Dziękuję.